Zbliża się wiosna, a więc możliwość posiania ziół. No właściwie po co nam te zioła i dlaczego akurat one miałyby być w ogródku czy w ogrodzie? Do czego one służą i dlaczego takie badania prowadzone są w Instytucie Ogrodnictwa w Skierniewicach? Dziś mam przyjemność rozmawiać z panią dr Natalią Skubij, właśnie pracownikiem naukowym z Instytutu Ogrodnictwa. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam.
Proszę pani, pani zajmuje się ziołami, ale przecież <laughs> wie pani, ziołami to kiedyś zajmowały się zielarki i one po prostu z pokolenia na pokolenie to były te wiedźmy, bo one wiedziały i właśnie one przekazywały sobie tę wiedzę o ziołach. No to właściwie my moglibyśmy tylko korzystać z tej wiedzy i święty spokój, a pani prowadzi badania. Czego dotyczą badania ziół?
Bardzo szerokiego aspektu tak naprawdę. My skupiamy się nie tylko na samym wyglądzie tych roślin, ale staramy zbadać się ich jakość, czyli to, co jest zawarte i to, co daje te właściwości lecznicze, z których korzystały właśnie w starożytności.
Pamiętamy, że zakonnicy uprawiali w ogródkach klasztornych różne zioła.
Badania, którymi ja się zajmuję, one dotyczą wpływu właśnie takich czynników agrotechnicznych, czyli ile mamy nawozić takie zioło, ile mamy, jaką glebę, czy to będzie bardziej więcej piasku w tej glebie, czy więcej składników, które będą zwiększały żyzność, jak torf. Oprócz tego, jak klimat, czyli temperatura, światło, będą wpływały na roślinę i na zmianę tej jakości, ale tak, żeby dla producenta, czyli dla rolnika, który będzie to uprawiał, był jednak dosyć optymalny plon. Ostatnio badam nawet takie aspekty uprawy polikulturowej, czyli jak jedna roślina wpływa na drugą, jaka będzie z tego korzyść. I tutaj wykorzystuję zioła i uprawy warzywnicze, czyli jedne i drugie są ważne dla naszego zdrowia, bo ziół, czyli przypraw, czy też innych roślin leczniczych stosujemy niewielkie ilości, a warzyw stosujemy znaczne, bo warzyw zjadamy już znacznie więcej.
Powiedziała Pani o tym wpływie klimatu. No na klimat to nie mamy właściwie żadnego wpływu, więc jest taki, jaki jest, czyli ta temperatura, ta wilgotność, no po prostu to, co mamy w okolicy. Natomiast oczywiście możemy wpłynąć na te inne rzeczy, no chociażby na towarzystwo innych roślin, to co Pani powiedziała o tych warzywach, ale także sposób uprawy. Tylko tyle, że no to dotyczy w takim razie gospodarstw, które się nastawiają na produkcję ziół. Czy dużo jest takich gospodarstw w ogóle?
W Polsce gospodarstw z roku na rok wzrasta, czyli ogólnie powierzchnia uprawowa ziół w Polsce i tak stanowi niszowy odsetek, bo około 0,16% w ogólnej strukturze zasiewów na terenach całej Polski, które bierzemy pod uwagę. To jest bardzo setkowy odsetek, ale z roku na rok, jak obserwujemy, wzrasta. Już nie stanowi tak, jak było w 2010 roku 0,08, tylko już stanowi 0,16, czyli jest ten sukces, zioła się rozwijają, producenci są zainteresowani. I jeśli chodzi o tutaj tylko sobie na klimat, my może nie mamy wpływu, ale mamy też zioła pod osłonami, czyli nawet w domu i <laughs> nawet zwykłą lampką, którą byśmy doświetlali naszą roślinę, rozsadę, mówię tutaj osiewki, to ją w ten sposób dogrzewamy, wydłużamy jej okres dnia i przez to mamy szybsze wschody, czyli w domu też możemy w jakiś tam sposób regulować ten klimat. To jest oczywiście bardzo amatorskie podejście w tym momencie, bo pod osłonami typowo produkcyjnymi mamy już lampy LEDowe i inne systemy, które na to sterowania, które będą nas wspomagały.
My od dawna wierzymy, że te naturalne takie zioła, które gdzieś rosły w lasach, to one są lepsze, a to, co my mamy u siebie, no to będzie prawdopodobnie gorsze. To znaczy te zioła uprawne będą pewnie gorsze, a te zioła leśne będą lepsze. Czy to jest prawda?
No nie, nie do końca. Z tym się nie zgodzę. Na pewno mamy wiele gatunków ziół, które musimy pozyskiwać ze stanu naturalnego, bo aspekt uprawowy nie zapewnia nam takiego samego przekazania tych właściwości, czyli substancje wtórne, a więc to, co reguluje nam właściwości, czyli to, że one są przeciwbakteryjne, że one są przeciwzapalne, że one wspomagają nasze trawienie, czyli za takie właściwości, za regulację ich wpływają metabolity wtórne, czyli takie związki, które roślina tak naprawdę gromadzi w niewielkiej ilości. Będą to glikozydy, alkaloidy czy olejki eteryczne. I tu olejki eteryczne, bo to jest coś, co najbardziej mogą Państwo zaobserwować, czyli jeśli mają Państwo na przykład bazylię i ta bazylia będzie po trzecie, to czujecie jej aromat, zapach. To są właśnie olejki eteryczne i one regulują u tej rośliny te właściwości, tak? Ich większa, mniejsza zawartość. I jeśli chodzi o stan naturalny, to rośliny zielarskie mają małe wymagania środowiskowe. One tam tworzą zazwyczaj dosyć wysokie zawartości tych składników olejków eterycznych i tam innych związków, które budują ten olejek eteryczny. Jednakże jeśli chcemy wykorzystać w produkcji już do kremów, czyli w kosmetyce, farmacji, musimy utrzymać w miarę jednorodną tego zawartość. Ze stanu naturalnego nie mamy takiej możliwości, bo mamy różne warunki siedliskowe. Stąd produkcję, uprawa agrotechniczna, która dąży do tego, żeby ta jakość była jak najbardziej równomiernie zachowana, żeby w kosmetyce potem produkt, olejek, który będzie tam podawany, miał w miarę takie same właściwości. Każda plantacja, która jest zielarska, ma swoje standardy jakościowe, które są badane, więc ostatecznie produkt z jakiejkolwiek by uprawy nie pochodził, zanim trafia na bezpośredni rynek do spożycia, musi przejść szereg dosłownie analiz potwierdzających jego jakość. I w przypadku upraw zielarskich jest to bardzo istotnie weryfikowane.
Jakimi konkretnie ziołami pani się zajęła w swojej pracy?
Widoczne tu za moimi plecami też, a więc bazylia, co Państwo tu widzą, jest i mięta, rozmaryn. Są też gatunki tu nieobecne, jak melisa lekarska, jak kolendra, a także lawenda wąskolistna, które na pewno Państwo kojarzą, gdyż są dostępne, bardzo dobrze rozpowszechnione na rynku lokalnym, w sprzedażach. Są to gatunki, które mają właściwości regulowane przez te olejki eteryczne, o których wcześniej mówiłam. Są też inne gatunki, którymi teraz obecnie się zajmuję, czyli są to gatunki na przykład chaber bławatek, jest to gorczyca, jest polna, jest to ogórecznik lekarski, jest to facelia, jest to również właśnie cząber ogrodowy, jest to lebiodka pospolita, tak zwane oregano, czyli gatunki, które w mojej uprawie współrzędnej, czyli będą oddziaływały na siebie i wykazywały miododajność, bo w tym obecnym moim doświadczeniu badawczym, które prowadzę, zależało mi na tym, żeby te rośliny miały na siebie wpływ, czyli albo poprzez to, że wpływają na uprawę mojego gatunku warzywniczego korzystnie, czyli zarówno zwiększą mi zapylenie poprzez, bowiem na tych gatunkach one charakteryzują się dużą miododajnością, czyli oblot pszczół jest dosyć i innych owadów zapylających, jak trzmieli, bardzo intensywny. W związku z tym one siadają zarówno na mieszance ziołowej, jak i siadają, te owady zapylają na kwiaty uprawy warzywniczej. U mnie to jest cukinia w tym przypadku i przez to Cukinia jest taką rośliną, która ma kwiaty żeńskie osobne, a kwiaty męskie osobne, przez co owad zapylający musi udać się z kwiatu żeńskiego z kwiatu męskiego do kwiatu żeńskiego i przenieść ten pyłek i w związku z tym wytworzy nam się owoc, jakim jest cukinia, która też ma duże właściwości prozdrowotne.
Czy to oznacza, że te zioła, które kupujemy w sklepach, ba, bardzo często jeszcze w doniczkach, bo tak jest sprzedawana bazylia, czy kolendra, czy jakieś inne, czy to oznacza, że właśnie one, te pochodzące z upraw, będą lepsze?
Ta jakość musi być na pewno wysoka. Jeśli chodzi o produkcję, którą mamy na plantacjach, ta jakość musi być wysoka ze względu na związek, który będziemy pozyskiwali, tak? Czyli z suszu. Pokażę Państwu tu susz. Tu mamy susz, o, to jest susz bazylii i to tak naprawdę z plantacji pozyskujemy takie coś, czyli to świeże jest, świeża roślina zostaje wysuszona i tak naprawdę jeśli plantacja ma ileś hektarów, to połowa z tego, jak dobrze, jeśli wyjdzie nam suszu, który będzie bardzo dobrej jakości, będzie bardzo korzystnie dla plantatora zielarskiego, jeśli chodzi o to. Więc ten aspekt jakości tego suszu jest zupełnie inny, bo taki plantator ma swoje kontraktacje i wie, czy ten surowiec będzie szedł do farmacji, a zazwyczaj w ten sposób jest wykorzystywany, czy też będzie jako susz sprzedawany do bezpośredniego spożycia, tak? Do naparów, odwarów wykonywanych przez nas w domu.
A pani sama wykonuje takie właśnie napary, odwary, jakieś ekstrakcje, coś takiego, no, co by pozwoliło pani i rolnikowi dowiedzieć się, czy naprawdę te pani, nazwijmy to, przepisy czy zalecenia działają.
No, ja z tych roślin, no tak, ja się skupiam głównie na olejku eterycznym, tak?
Tak.
Czyli i tu za mną po drugiej stronie mamy destylarki, czyli aparaty Deringa, w którym za pomocą hydrodestylacji, czyli odparowania tych olejków od suszu, czyli ten susz, który tu posiadamy, w odpowiedniej naważce gramowej wsypujemy do kolby, która jest tutaj w aparacie, zalewamy wodą i przez około 3 godzin pod wpływem działania temperatury, czyli ogrzewania, do 3-4 godziny skrapla się niewielka ilość olejku. I jeśli ja mam czynnik na przykład nawożeniowy, że takim i takim nawożeniem wpływałam, albo taką i taką oddziaływaniem temperatury, to mam taką kombinację, czyli ileś roślin, które zebrałam, na których wpływał mi ten czynnik i ja na tej podstawie określam, jaka była zawartość tego olejku eterycznego, ale też są inne związki, jak witamina C, czyli kwas L-askorbinowy i tutaj już z tego świeżego materiału pozyskuję i w ten sposób oznaczam tą jakość, czyli różne aspekty jakości są oznaczane w różny sposób tak naprawdę, laboratoryjnie przede wszystkim, tak? Czyli rolnik oddaje próbkę swojego materiału do laboratorium, które oznacza mu parametry te jakościowe, ale i też z plantacji pozostałości metali ciężkich czy innych, bo ten aspekt w ziołach też jest oznaczany.
Pani niedawno spotkała się z rolnikami. Właśnie ilu rolników przychodzi na takie spotkania? Czy oni chętnie przychodzą, chcą poprawić jakość swoich plonów, no i zyski swoje?
Są, bo to są jednak nowe, ciekawe rzeczy i to jest bezpośredni kontakt rolnika i naukowca, bezpośredników, można podjąć dyskusję, można czegoś się dowiedzieć, poradzić.
Dziękuję pani bardzo za bardzo ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości zechce się pani jeszcze podzielić z nami swoją wiedzą. Czyli dziękuję pani bardzo. A moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.